Emocje i wzorce są dziedziczone. Dziedziczysz je po swoich przodkach i znajdują się one w Twoim ciele fizycznym, ale także w Twojej aurze. I odwzorowujesz, odgrywasz je na co dzień. Przejawia się to w taki sposób, że przyciągasz ludzi, zdarzenia, przyjaciół, partnerów, to jak Ci wychodzą biznesy albo Ci nie wychodzą, może się ich całkowicie boisz. Wszystko to jest w Twoim właśnie DNA i w Twojej aurze. Więc żeby zmienić coś właśnie w swoim życiu, trzeba te wzorce, emocje przerobić. Nie chcesz tutaj, żeby było tak jak we Wrocławiu, taka kłódka, która trzyma Cię w jednym miejscu. Chcesz ruszyć do przodu na pewno. Warto zacząć ćwiczyć i zmieniać te wszystkie właśnie wzorce i codziennie krok po kroku zmieniać swoją energię po to, żeby emanować inną energią, energią sukcesu, energią powodzenia, szczęścia. Do tego służą różnego rodzaju narzędzia. Ja lubię korzystać z olejków eterycznych, z kryształów, z pracy z centrami energetycznymi, z energią męską i żeńską, więc podzielę się z tym z Tobą w godzinie 19 czasu polskiego, gdzie serdecznie Cię zapraszam. Napisz w komentarzu webinar, a wyślę Ci linki, będziemy się widzieć wkrótce.